Witajcie, z tej strony swajner procesy exe. Oto kolejny odcinek z gry Mirror's Edge. Dlaczego? Au, bo mogę. Ha. Wiele rzeczy jest ułatwionych, idziemy na ziemię. Schodzimy tak jak się da, gdzie się da, robimy co możemy.
Powinno być przejście na kładkę między sekcją trzy i cztery.
Nawet widzę, widzę, widzę przejście, nie martw się, Merk, czy jakiś tam. Wszystko widzę. Ale mogę zrobić też to.
Na łączach rzek nadchodzą następni bieg.
Następni? Nawet nie wiedziałem, że są poprzedni. Chociaż w sumie to logiczne. Ło! Ale wybrałem sobie drogę. Ryzyk fizyk! Okej.
Zejdź po torze czwartym na następne schody. W pobliżu powinna być alejka. Wracaj na dach. Tam twoje miejsce. Alejka jest tutaj, widzisz? Ruszaj.
Widzę, widzę, widzę. Nie ma najmniejszego problemu. Ale wszystko idzie zręcznie, zręcznie, bardzo zręcznie. Au! Aż ta ściana nagle mnie zaatakowała. O, witam, mój przyjaciel! Mój przyjaciel! Tak miło cię widzieć! O, raposa. Ło. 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 Ściany windy leczą. Tak, leczą! Quenching you first. No okej, skoro tak ma być. Huh. Ciekawy model. Zupełnie nie ma nic oprócz kół i reflektorów. O! Coś mnie zatrzymało na chwilę. Jak to się mówi, będzie dobrze. Póki mamy do kogo strzelać. We are the champions.
Wnioskuję, że tu jest pod napięciem coś. Dlatego zrobię delikatne manewry pomijające to. Ale zrobię też tak. Uuu. Idealnie odmierzone stopy. Chyba że coś takiego się stanie. <laughs> Bo to też jest wariant jakiś niespodziewany, co prawda. Wnioskuję, że musi być większy rozpęd do tego i lekki zakrętas tutaj. Okej, i bardzo ładnie wyszło. Jestem z siebie zado- zadowolony. Wszystko było dobrze, dopóki nie nadszedł czas na skoki, jak to się mówi. Bo dobry skok jest wtedy, kiedy nie trzeba ni skakać. Trzeba iść do góry w ogóle? Chyba tak. Okej. Jesteśmy w miejscu.
Przed tobą niebiescy zajmują dach. Chyba będziesz musiała powalczyć.
Serio? Ale ja taka nieuczesana i pokojowo nastawiona. Ten dach. Nie zależy mi na nim. Tak szczerze. Ej, przeżyłem. Tylko to się liczy. Goście myślą, że mnie załatwią. Ło, ło! Tak, nie potraficie, co nie? Okej, chwilę odpocznę, chwilę odpocznę. Jest tam, jest tam. Okej, załatwię go. W ten sposób! Nie ma szans! Nie ma szans! Taki dobry jestem w tym, co robię. Okej, muszę iść tam. To w sumie logiczne. No i bardzo ładnie. Jeszcze tylko ostrożny. Bardzo ostrożny.
Nieźle ci idzie. Do celu jeszcze kilka przecznic.
Bardzo dobrze mi idzie. Jakie przecznice, koleś? Nie wiem, czy wiesz, ale ja poruszam się w y, trochę inny sposób niż tobie się zdaje chyba. Bo tu nie widzę przecznic żadnych. I czasem skoczy ładnie, a czasem stwierdzi: fuck that shit. I'm too good for this. I ładuje poziom.
Ha. Rower. Jaki ładny rower w ogóle. Spójrzmy na niego na chwilę. Jest w ogóle koło. Drugie koło. Kierownica. Ajaja. Tracimy. Tracimy go. Doktorze. Te ściany mogłyby być, mogłyby być trochę lepsze. Według mnie. A teraz ostrożnie. Trzeba wykonać skok. <clears throat> Okej. Pięknie załatwione. Nikt nie narzeka. Wszyscy są zadowoleni. Tak mi się zdaje. Okej.
Jesteś blisko galerii.
Ale tu jest jasno. Trochę to jest straszne. Muszę przyznać. Trochę za billboardem się pospinamy na rurkach. Nie w rurkach. To by było trochę... Patrzcie, nawet taka Faith twierdziła, że rurki nie. Nie, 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 nie. Dresy, dresy. Do flow, tylko o. Okej, tam są goście. Nieładnie, nieładnie. Trzeba ich załatwić. Bardzo ładnie. Ej, ej! To można w sumie załatwić i tak. I raz.
Wycofani się teraz.
I dwa.
Chyba dasz radę wejść na teren galerii bez buty.
Okej, to było bardzo wygodnie zrobione. Bardzo prosty skok. Bardzo prosty. O! A, okej, znowu jest jakiś przedmiot, który nie pozwoli nam się spiąć. Nie jest to zbyt wygodne dla nas. I... można i tak. I winda nasza przyjaciółka. <laughs> Dziękuję ci, że jesteś z nami w ten uroczy wieczór. Ty, te neony, ten ananas, czy logo. Okej, okej. Teraz będzie walka. Teraz na pewno będzie walka. Teraz musi być walka. Czekaliśmy na to całe życie. Przygotowywaliśmy się. Trenowaliśmy. Ćwiczyliśmy.
Huh. Cza, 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 cza. Cza, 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 cza. Cza, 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 cza. Cza, cza, okej. Mógłbym wejść po cichu, ale jak to się mówi? Nie. O, dzięki. Kartonie. O, to było bardzo... Nie wiem, jak to nazwać. Serio? To wszystko, co mi masz do zaoferowania? Wow. Spodziewałem się wiele. Biorąc pod uwagę, że muszę tam iść. Obrót. Jeszcze raz, może teraz więcej serca okażesz. No nie, no dziękuję, no, no, no o to chodziło. Okej, możemy wejść spokojnie już. Powoli. Chwila wyciszenia. O! Jakie to wygodne.
Rockburn miał się tu spotkać ze swoim koleżką w atrium, nie? W takim razie idę naprzód.
Ej! Kto to był? Ej! To, co to jest? Kto to jest? Ktoś mi ucieka.
Cholera.
Ktoś chce mnie zabić.
Uciekaj!
O! Nie, po, nie będę narzekał.
Możesz nią
Au, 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 au! To nie jest dobre miejsce. Eee!
Cholera. Tego o tym w radio nie mówili.
Się dziwisz, że nie mówili o tym w radiu?
Wspinaj się na górne piętra.
Okej, skoro tak mówisz. Oj, widziałem ich. Kątem oka. Chociaż w teorii oczy nie mają kątów.
Okej, nie jest to zbyt dobre miejsce do próbowania naszych umiejętności parkurowych.
Uciekaj na dachy.
Bo nam się dostanie w tyłek! Okej, umrzemy. Śmierć nas czeka. Chyba że nie! Nie! Przeżyliśmy! Jak to się stało? Ja nawet nie wiem. Jakimś cudem.
Na szczycie galerii jest teren konserwacyjny, struktury podpierające konstrukcję. Stamtąd będzie jakieś wyjście.
Nie mam zielonego pojęcia, jak to się udało. Po prostu musiało się udać. Mieliśmy po prostu najzwyklejsze szczęście.
Myślisz, że Ropeburn cię wystawił? Właź wyżej, Faith.
Przecież to robię, ty nie widzisz, masz kamerę i nie widzisz, nie, nie, nie. O, cześć, szczurku. Okej, okej. Tak. A. Okej. O, o, okej, czyli mamy iść tu. Albo tu.
Mają karabin.
Mogłem to zrobić cicho, ale nie, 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 nie. Nie. No jeszcze ta szyba, ta szyba, ta. O, dzięki, dzięki! O, to był piękny skok. Jestem z ciebie dumny. O! Okej, udało się. Jesteśmy na bardzo dobrej drodze, bardzo, bardzo, bardzo. Jestem bardzo zadowolony z naszego, naszego, naszego przebiegu wydarzeń.
Jeszcze jedne drzwi i wyjdziesz.
Wychodzi na to, że idzie nam bardzo dobrze.
Chyba mój mały kumpel wrócił.
Uuu.
Myślisz, że to on?
Nie wiem, ale znam kogoś, kto wie.
Hej! To był koniec.
Jak miło. Znowu ten... Jak mu tam? Scyzor? Cóż można rzec? Koleś wie, jak się nosić. Się... Ej!
Cześć, Faithy. Miło cię znowu widzieć.
Jakie to jest ciche.
Odrobina perswazji i Roburn stał się rozmowny. Opowiedział mi o spotkaniu z zabójcą Pope'a w galerii.
Ten jest nawet chyba bardziej cichy od poprzedniego, więc nie wiem, co mam powiedzieć nawet na ten
A zatem przyszłaś mi podziękować.
Z brakiem lepiej, to na mnie czekał.
temat.
Nie wiem, Faithy. Ja tu przychodzę na precle.
Niezła ekipa niebieskich. I oczywiście nic o tym nie wiesz, co?
Nie, Faithy, to nie ja! Ach. Poza tym, gdybym chciał cię widzieć martwą, nie sądzisz, że sam bym cię zabił?
Słuszna uwaga, panie Scyzor.
Żart, nie dałbyś rady tego zorganizować.
<laughs>
Nie, nie zachowuj się tak.
Macie szczęście, że chociaż nie słyszycie, to macie napisy.
Roburn nie żyje. To nie ja.
Nie wiem, czy to jest takie szczęście, muszę teraz zajmować was, ale mógłbym teraz w sumie podkładać głos pod nich, ale to byłoby zupełnie by zepsuło wszystko.
A to już wiem nie od
Znów tu jesteś.
To nie byłby ten sam urok.
Obawiam się, że trzeba będzie spotkanie.
Tak mi się przynajmniej zdaje. Chyba.
Mam trochę planów.
Mam takie wrażenie.
Wiesz, jak to jest.
Jeśli ktokolwiek w ogóle to ogląda.
Spróbuj nie dać się zabić.
Jeśli, o, zrobię tak. Jeśli ktoś ogląda ten odcinek, niech wpisze w komentarzu
Red, możesz już przestać udawać, że nie podsłuchujesz?
Co się dzieje?
Możesz sprawdzić logo?
marmolada. Niech wpisze y, y, marmolada.
Kiedyś widziałam ten adres.
Y marmolada.
W biurze Roburna, gdzieś indziej.
Rozumiecie? Y marmolada.
Specyficzne logo.
Z naciskiem na Ada.
Nic specjalnego, alarmy, ogrodzenia, wozy
Tak, i wykrzyknik na koniec. Y marmolada wykrzyknik, czyli y marmolada!
No proszę, ochrona.
E marmolada!
Gdzie mają biuro?
To będzie dowód, że oglądacie, słuchacie i skupiacie się na tym, co robicie. E marmolada, ale pewnie nikt tego nie zrobi, bo nikt tego nie będzie oglądał. Więc jeśli ktoś to ogląda i to to zrobi, to gratuluję. No i tak oto zakończyliśmy kolejny odcinek światłem. Jeśli oglądacie to w nocy, to bardzo przepraszam, bo pewnie jesteście teraz ślepi, oślepieni i nie widzicie nic, dosłownie nic nie widzicie.
Idź do tamtego budynku z logo psa. Powinno się dać wejść przez rampę.
Pewnie jest wam teraz ciężko to oglądać. Okej, z tej strony jest swajner procesy exe i to był kolejny odcinek z gry Mirror's Edge. Do zobaczenia w następnym odcinku. Bye bye!